Cześć widzowie. Materiał, którego właśnie słuchacie, to trzecia część mojej podcastowej serii kompleksowych podsumowań najbardziej znanych mitologii i wierzeń na tym kanale. Dzisiaj będę omawiał mitologię trochę inną niż wszystkie. Inną w tym sensie, że nie stanowiła ona nigdy systemu wierzeń żadnej grupy narodowościowej czy etnicznej, a została w pełni wymyślona i spisana na potrzeby horrorowych opowiadań amerykańskiego pisarza Howarda Phillipsa Lovecrafta. Mowa oczywiście o mitologii Wielkich Przedwiecznych, znanej szerzej pod nazwą mitologii Cthulhu. Zanim zaczniemy, jestem winny wam wyjaśnienie, dlaczego w ogóle zabieram się za ten temat i umieszczam go w serii mającej na celu przybliżenie wam podstaw wszystkich większych mitologii, skoro de facto nie jest to żaden system wierzeń kształtowany na przestrzeni wielu pokoleń, a jedynie spuścizna wyobraźni jednego człowieka, modyfikowana i wzbogacana tylko przez jego naśladowców. O ile to prawda, że wiara w Wielkich Przedwiecznych nie różni się niczym od jakiejkolwiek innej mitycznej koncepcji wymyślonej na potrzeby jakiegoś dzieła z pogranicza fantastyki i nie była w żaden sposób ugruntowana w rzeczywistości, to jednak z jakiegoś powodu cieszy się ona dużo większą estymą niż pozostałe mitologie tego typu, nawet ta stworzona przez Tolkiena, który wydawać by się mogło podłożył swoim władcom pierścieni podwaliny pod cały gatunek fantasy, czy George'a Martina, który stworzył lore jeszcze bardziej dopieszczony historycznie. Popkultura z jakiegoś powodu przepełniona jest przede wszystkim właśnie nawiązaniami do lovecraftowskich wierzeń, a dyskusja na ich temat częściej niż w przypadku innych prowadzona jest raczej w akademickim stylu niż z przymrużeniem oka. Wobec tego wszystkiego, a także wobec tego, że jestem dużym fanem lovecraftowskiej prozy i bardzo chciałem przygotować dla Was materiał na ten temat, zdecydowałem się zrobić to w ten właśnie sposób i umieścić go w serii mitologicznych słuchowisk. W swoim podsumowaniu korzystam głównie z opowiadań Howarda Phillipsa Lovecrafta oraz opracowania Mikołaja Wojtyszko pod tytułem Groza jest święta, jak również z opowiadań innych autorów inspirujących się tą mitologią, a także dobrodziejstw internetu. Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę oraz subskrypcji kanału. Już teraz zapraszam też na moje pozostałe kompleksowe podsumowania mitologiczne w formie podcastu, a w szczególności na film o mitologii słowiańskiej, który właśnie wyświetlił się w karcie w prawym górnym rogu ekranu. Zaczynamy! Wielcy Przedwieczni to istoty spoza czasu, powstałe w kosmosie na długo przed narodzinami człowieka. Wszechświat, który nas otacza, jest tylko jednym z wielu. Narodził się, a więc kiedyś także umrze, a po nim nastąpi kolejny. Cykl ten jest podstawą lovecraftowskich wierzeń, wedle których wszystko kiedyś staje się na nowo. Każdy wszechświat na początku cyklu rozpoczyna swe istnienie, wyłaniając się z chaosu, którym włada Azathoth, najpotężniejszy i najbardziej pierwotny ze wszystkich bogów. Jest on ponadto władcą czasu i przestrzeni, rezyduje poza znanym nam czasem, a ludzie, którzy poznali prawdę o Wielkich Przedwiecznych, nie ośmielają się nawet wymawiać jego imienia. O kosmogonii świata lovecraftowskich wierzeń można dowiedzieć się przede wszystkim z opowiadania Dziwny dom wśród mgieł, w którym to podróżnik Thomas Osney, poznając starca zamieszkującego odosobnioną chatę na zboczach urwiska Kingsport, dowiaduje się od niego o pierwszym wieku chaosu i mroku, w którym to właśnie narodził się Azathoth.
Pierwsze pojawienie się wielkich przedwiecznych na Ziemi miało miejsce w początkowym stadium rozwoju naszej planety, kiedy to około miliarda lat temu z gwiazd przybyły do nas potwory zwane starszymi istotami. W opowiadaniu W górach szaleństwa członkowie wysłanej na Antarktydę ekspedycji, odkrywając pozostałości zbudowanej przez nich cywilizacji, poznają także historię ich upadku. Były to istoty ukształtowane przez obcą ewolucję o możliwościach znacznie przekraczających ziemskie granice. Mierzyły ponad dwa metry, miały ogromne tułowia i ramiona, a także błoniaste skrzydła, które umożliwiały im lot zarówno na Ziemi, jak i poza jej granicami. Starsze istoty zbudowały na Ziemi pierwszą cywilizację oraz dały początek ziemskim bytom, z których pierwszymi były szogoty, wielokomórkowe bryły protoplazmy, które pełniły w społeczeństwie rolę niewolników wykonujących najcięższe prace. To również starsze istoty pozwoliły reszcie komórek ewoluować, co stało się przyczynkiem do powstania dalszego życia na Ziemi, w tym między innymi ludzi. Starsze istoty zamieszkiwały na początku morskie głębiny, lecz z czasem podjęły próbę kolonizacji lądu, który w międzyczasie wypiętrzył się na Ziemi. W tym czasie jednak Ziemię nawiedziły jeszcze inne kosmiczne byty, przypominające ośmiornice stworzenia, które starsze istoty nazwały inną rasą. Rozpętały one tragiczną w skutkach wojnę ze starszymi istotami i zmusiły je do ponownego zaszycia się w morskich głębinach. Przedstawiciele innej rasy byli pomiotami Cthulhu, wielkiego kapłana, który przybył na ziemię wraz z nimi. Zbudowali oni na ziemi mityczne miasto R'lyeh, o którego istnieniu dowiadujemy się z opowiadania Zew Cthulhu. Zostało ono zbudowane na lądzie, którym inna rasa władała po wypędzeniu z niego starszych istot. Niemniej jednak z niewiadomej przyczyny zostało ono zatopione wraz z jego mieszkańcami. Zgodnie z relacjami Gustafa Johansena, norweskiego marynarza, który rzekomo przetrwał spotkanie z Cthulhu, R'lyeh znajduje się na sto dwudziestym szóstym stopniu i czterdziestej trzeciej minucie długości zachodniej i czterdziestym siódmym stopniu i dziewiątej minucie szerokości południowej. W tym zatopionym w odmętach Pacyfiku mieście Cthulhu i jego pomioty drzemią ukryte po dziś dzień, czekając na swoje przebudzenie, które nastąpi, gdy konstelacje gwiazd ułożą się w odpowiedni sposób. Cthulhu pomimo swojego uśpienia wpływa jednak na nasz świat, zsyłając ludziom różne przerażające wizje senne dotyczące przede wszystkim jego samego, dzięki czemu utrzymuje swój ziemski kult. Nieco później niż sam Cthulhu na Ziemię zaczęły przybywać z kosmosu kolejne istoty. Pierwszymi z nich były pochodzące z Plutona stwory znane jako Mi-Go. Miały one pokryte skorupą ciało i błoniaste skrzydła, takie jak większość przedstawicieli wielkich przedwiecznych. Były to stworzenia nocne, ukazujące się tylko w mroku i nienawidzące światła. Na samym Plutonie, którego w swoim własnym plugawym języku zwały Jugot, zamieszkiwały one miasto pełne czarnych, pozbawionych okien wież. Mi-Go zajęły północne lądy i zajęły się wydobywaniem metali skrytych pod górami Vermontu, po które zresztą prawdopodobnie właśnie przybyły na Ziemię w głównej mierze. Istotom tym poświęcone jest przede wszystkim opowiadanie Szepczący w ciemności.
W opowiadaniu Cień spoza czasu można natomiast natknąć się na jeszcze jeden rodzaj istot pozaziemskich, a mianowicie na tak zwaną wielką rasę. Są to stworzenia o tyle ciekawe, że o ile jej fizyczni przedstawiciele o stożkowatych ciałach i trzech oczach już dawno wyginęli, o tyle rasa ta posiadła zdolność przenoszenia swoich umysłów w czasie i przestrzeni, dzięki czemu po dziś dzień żyją oni wśród ludzi w ich cielesnej powłoce. Aby dobrze zrozumieć lovecraftowskie wierzenia, trzeba wiedzieć o tym, że w mitologii Cthulhu poza planem materialnym istniał też świat snów. Większość opowiadań Lovecrafta rozgrywała się w naszym świecie. Niemniej jednak część z nich miała również miejsce w niesprecyzowanym onirycznym miejscu, które pomimo tego nie było tak do końca oderwane od świata rzeczywistego. Część bogów egzystujących głównie w świecie snów istniała też na planie materialnym, a poza tym za pomocą snów można było przełamać ograniczenia wynikające z czasu i przestrzeni i dzięki temu w świecie snów zbliżyć się do wielkich przedwiecznych dużo łatwiej niż w świecie rzeczywistym, a wydarzenia z tego świata znajdowały swoje odbicie w rzeczywistości. Krainy te przemierzał przede wszystkim Randolph Carter, ziemski podróżnik, który dostał się do świata snów. Jeśli chcecie bliżej poznać tę postać i jej przygody, odsyłam do opowiadań zeznania Randolpha Cartera oraz ku nieznanemu Kadat Śniąca się wędrówka. Panteon bóstw z opowiadań Lovecrafta już w samej swojej koncepcji jest nieco inny niż ma to miejsce w przypadku większości mitologii naturalnych. Trzeba zrozumieć, że Lovecraft sam niezbyt cenił ludzkie życie w odniesieniu do ogromu wszechświata, a większość jego opowiadań przepełniona jest poczuciem ogromnego nihilizmu. W przeciwieństwie więc do prób wytłumaczenia sobie istnieniem bóstw wszystkich otaczających człowieka zjawisk, które ma miejsce w przypadku prawie wszystkich mitologii ludowych, bogowie Lovecrafta nie służą ludziom, czasem wręcz nie mając nawet pojęcia o ich istnieniu. Lovecraftowscy bogowie są tak przerażający właśnie dlatego, że ścieżki ich rozumowania są nieodgadnione, a los ludzi jest dla nich właściwie nieistotny. To smutna i straszna wizja, szczególnie jeżeli porówna się ją z opiekuńczym nastawieniem do ludzi większości istot wyższych w prawie każdej innej mitologii. Poza wspomnianymi już wcześniej Azathotem i Cthulhu w panteonie bóstw lovecraftowskich znajdował się jeszcze między innymi Dagon, bóg ryba, którego na poły ludzkich, na poły żabich wyznawców opisuje opowiadanie Widmo nad Innsmouth. Przeistoczenie się w podwodnych czcicieli Dagona miało obfitować w bogactwa oraz życie wieczne. Kolejnym bogiem bardzo charakterystycznym dla lovecraftowskich wierzeń jest król w żółci o imieniu Hastur, nazywany także nieopisywalnym oraz władcą przestrzeni międzygwiezdnych, którego kult był nierozerwalnie związany z tak zwanym żółtym znakiem. Postać Hastura jest związana bardziej z pisarzem Robertem Chambersem, od którego Lovecraft ją zapożyczył. Nie jest do końca jasne, kim tak właściwie w mitologii lovecraftowskiej był Hastur, niemniej jednak z Szepczącego w ciemności wiemy, że jego kult był wrogi rasie Mi-Go. Hastur musiał być jednak dosyć ważny dla Lovecrafta, gdyż początkowo to jego imieniem, a nie imieniem Cthulhu chciał nazwać stworzoną przez siebie mitologię.
Kolejnym z bogów, któremu chciałbym się w tym materiale bliżej przyjrzeć, jest Nyarlahotep, nazywany boskim wysłannikiem. Był powszechnie czczony przede wszystkim w świecie snów, choć pojawiał się także w świecie rzeczywistym, gdzie wspomagał przedstawicieli rasy Mi-Go. Był on sługą Azatota i jako jedynemu z bogów zdarzało mu się rozmawiać z ludźmi na planie rzeczywistym. Zawsze jednak robił to tylko po to, by ich zwieść, a ci, którzy mu zaufali, kończyli tragicznie. Ostatnim bogiem z panteonu wierzeń lovecraftowskich, o których chciałbym tutaj opowiedzieć, jest Yog-Sothoth. Był to najpotężniejszy obok Azatota bóg z mitologii Cthulhu, o którym więcej można dowiedzieć się przede wszystkim z opowiadania Zgroza w Dunwich oraz z podróży Randolpha Cartera po świecie snów. Yog-Sothoth był wszechwiedzącym władcą wszystkich wymiarów i wszechświatów i tylko przez niego możliwe było zrozumienie natury wszechrzeczy. Ciężko było określić, czy tak właściwie był dobry czy zły, gdyż jak sam zdradził Randolphowi Carterowi, nie pojmował dobra i zła w ten sposób, w jaki robili to ludzie. Przywołanie Yog-Sothotha mogło więc w zależności od okoliczności dać zarówno oświecenie, jak również zesłać koszmar i cierpienie. Ostatnim tematem, który chciałbym poruszyć w dzisiejszym materiale, jest to, jak mitologia Cthulhu zapatrywała się na koncepcję ludzkiej śmierci. Jest to bardzo niejednoznaczny temat w kontekście rozmowy o tej mitologii, gdyż pomimo iż ludzkie istnienie zdawało się być dla Lovecrafta w ogólnym rozrachunku nieistotne, to często skupiał się on na pośmiertnych losach człowieka i rozpisał zaskakująco wiele koncepcji na życie po śmierci, chociaż lepszym sformułowaniem byłoby tutaj uniknięcie śmierci. Z opowiadania Widmo nad Innsmouth wiemy, że wyznający wiarę w Dagona po złożeniu przysięgi mogą przemienić się w jego podwodnych czcicieli i w ten sposób stać się nieśmiertelnymi. Przestają oni jednak być wtedy ludźmi, transformując się w ryboludzi i po wsze czasy służąc Dagonowi, składając mu dary z młodych chłopców i dziewczyn gdzieś w głębinach Pacyfiku. W opowiadaniu Święto natomiast pojawiła się informacja, jakoby czarownicy potrafili nawet po śmierci ponownie ożywić swoje gnijące ciało. Natomiast bohater opowiadania Przypadek Charlesa Dextera Warda pokonał śmierć za pomocą połączenia wiedzy naukowej i alchemicznej. Z jego listów można wywnioskować także, że nie był to odosobniony przypadek, a na całym świecie istniało jeszcze co najmniej kilkoro ludzi, którzy w ten sposób zapewnili sobie powrót do życia. Jeszcze inną koncepcją na ponowną egzystencję po swojej śmierci jest przejście na stałe do świata snów, tak jak zrobił to napotkany w trakcie swojej wędrówki przez Randolpha Cartera Kuranes, król wyśnionego przez niego samego miasta Selephais, którego śniąca tożsamość przetrwała w świecie snów po jego śmierci na planie rzeczywistym. Wszystkie warianty na życie pośmiertne, które wymieniłem do tej pory, były jednak przez Lovecrafta przedstawiane jako negatywne. Jedyną pozytywną opcją na życie po śmierci było przekroczenie bramy świata snów, za którą znajduje się biała próżnia niczym nieograniczonej przestrzeni, z której wywodzi się ludzka dusza. Przekroczenie tej bramy miało wiązać się z nieskończonym szczęściem wiecznym.
Dzięki za słuchanie. Mam nadzieję, że udało mi się przede wszystkim zaciekawić Was tematem mitologii Cthulhu i zachęcić do zgłębiania jej na własną rękę. Jak zwykle w tej serii mój materiał niech będzie dla Was tylko wprowadzeniem, bo macie jeszcze bardzo wiele do odkrycia. Polecam Wam opowiadania Lovecrafta, gdyż są one w gruncie rzeczy naprawdę interesujące. Niemniej jednak musicie liczyć się z tym, że jest to trudna i niekiedy bardzo nieprzyjazna literatura, której lektura potrafi niestety momentami bardzo czytelnika zmęczyć. Z jakiegoś jednak powodu to właśnie mitologia stworzona przez tego pisarza jako jedyna jest dziś traktowana niemalże na równi z innymi mitologiami naturalnymi. Niech więc będzie to ostateczny dowód na to, że jest w niej coś wyjątkowego i wartego uwagi. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam Was oczywiście do zostawienia lajka pod tym materiałem i do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a także do przesłuchania moich pozostałych mitologicznych podsumowań, czyli na dwa poprzednie odcinki o mitologii nordyckiej oraz słowiańskiej, które właśnie wyświetliły się w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za słuchanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!